Okej, witam Was bardzo serdecznie. To jest taki, można powiedzieć, audiolog informacyjny, ponieważ dużo osób pytało się mnie, jak dostać się na kanciastą zabawę, na której właśnie teraz jestem. No to mm, macie teraz odpowiedź właśnie w tym materiale, jeżeli chcecie wiedzieć, jak dostać się na kanciastą zabawę, to proszę uważnie słuchać. Więc tak, na kanciastą zabawę możecie dostać się w ten sposób, że podaję wam Skype'a, właśnie Skype w opisie tego filmu będzie i zapraszacie mnie na Skype'ie. Na Skype'ie napiszecie do mnie, jeżeli ja odbiorę właśnie tę wiadomość, to napiszecie do mnie i będziemy to tam realizować po kolei z kolegą. Dotychczas gra nas tu pięciu, a jest piętnaście slotów, także jeszcze parę miejsc zostało. To, co teraz widzicie, to jest obiekt kanciastej zabawy. Tutaj, gdzie teraz frunę, tutaj będzie taki ogromny zamek. Już tu jest budowany. No i będziecie po prostu do rzeczy, będziecie pisać mi te podania na Skype'ie, jeżeli ja wam wszystko powiem, co wypisać, i wtedy będziecie wypisywać. Więc myślę, że dostanie się ktoś z was, ktoś będzie tym szczęśliwym. Więc dzięki za uwagę i do zobaczenia. Jeszcze taki mały waruneczek, żeby dostać się na ten serwer, musicie mnie zasubskrybować. Maksymalnie mogę dodać pięć osób, więc zapraszam do subskrybowania oraz pisania mi na Skype'ie, więc dzięki za uwagę i do zobaczenia. Jeszcze taka mała mm, przypominka, że ja zawsze mogę sprawdzić, kto mnie subskrybował, a kto nie, więc dzięki za uwagę i jeszcze raz do zobaczenia.